Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku z kwalifikacji do Mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dzisiaj przed nami naprawdę ważne i ciężkie spotkanie, a naszym rywalem dzisiejszym będzie Hiszpania, która jak widzicie ma zaledwie punkt przewagi nad nami. No jeżeli uda się z nimi wygrać, no to zajmiemy pierwszą lokatę. A ja potrzebuję waszego wsparcia, więc jeżeli wierzysz, drogi widzu, że uda się wygrać z Hiszpanią, to zostaw łapę w górę. W ten sposób karmisz moje ego oraz rozwijasz kanał, jak i ogólnie tą serię, bo ona naprawdę wam się podoba, a ja już nie gadam, a przechodzimy do samego spotkania. Polska, Hiszpania, mierzymy się u siebie z aktualnym mistrzem Europy w meczu wyjazdowym w Madrycie. Stolica Hiszpanii pomogła naszym dzisiejszym rywalom wygrać i miejmy nadzieję, że nasza stolica naszego kraju naszym reprezentantom również pomoże i uda się przeskoczyć Hiszpanię na, i zdobyć pierwsze miejsce na może nie tyle co finiszu, ale końcówce eliminacji. Skład Polaków w bramce Drągowski, jak zwykle realizator pokazuje złą formację, ale w obronie Frankowski, Dawidowicz, Bednarek i Cash. Cash wraca po długiej przerwie, zobaczymy jak to wyjdzie. Pomoc Szymański, Zieliński, Moder, Kamiński, Żurkowski, ale on jest jako defensywny pomocnik i Robert Lewandowski. Hiszpanie, mistrzowie Europy, dotkliwie dla nas z nami wygrali, ale wtedy im naprawdę wszystko wychodziło. Mamy liczy-, my liczymy, że presja meczu wyjazdowego spowoduje, że potkną się kilka razy, a my to wykorzystamy. Wszyscy mówią, że mamy potencjał, że możemy urwać punkty Hiszpanom, tylko musimy zagrać perfekcyjnie. Dobre podanie do Roberta Lewandowskiego, ale musi poczekać na kolegów z drużyny. Szymański do Zielińskiego. Zieliński ma troszeczkę miejsca, wchodzi w pole karne, ale w ostatnim momencie Laporte blokuje, ale szkoda, że nie wykorzystaliśmy potencjału teraz Piotra Zielińskiego, który no strzela jak na zawołanie. Zaczynamy akcję, budować akcję od obrony. Żurkowski, próba podania do Modera. Moder zauważył tutaj wybiegającego Kamińskiego. Kamińskiego pędzi w stronę bramki, bramki De Gea, ależ ten strzał, ten strzał bardzo niecelny. Dlaczego tak słabo Kamiński uderzył? Zobaczmy, no miał praktycznie przed sobą tylko De Gea. No owszem, kąt był nie najlepszy. Byłoby ciężko wpakować tą piłkę w bramkę hiszpańską, ale to była naprawdę dobra okazja. No i golkiper gości zaczął krótkim podaniem. Rodri. Rodri utrzymuje się, no i Żurkowski, dobre przejęcie, Żurkowski napędza tą akcję. Szymon Żurkowski, no miał kilka takich indywidualnych rajdów w poprzednich spotkaniach, ale teraz Szymański do Roberta Lewandowskiego doszedł do tej piłki, ale No był napierany przez obrońców, przez De Gea. Prawie się zderzył z golkiperem hiszpańskim. No i było blisko, było blisko. No straszymy tych Hiszpanów, tylko nie chcemy, żeby wyłącznie na straszeniu się zakończył ten mecz, żebyśmy rzeczywiście wpakowali futbolówkę do hiszpańskiej siatki. Rodri, Merino, Pedri, Merino. O, ależ podanie do Oyarzabala. Oyarzabal jest już w naszym polu karnym. Dawidowicz czujny. Ale to świetnie zrobili Hiszpanie. To było naprawdę dobre podanie. Merino, ależ teraz świetne podanie do Ferrana Torresa. Ferran Torres wypuszcza Oyarzabala. Tutaj blisko niego Matty Cash. Matty Cash daje zbyt dużo miejsca Oyarzabalowi, ale na nasze szczęście w ostatnim momencie piłka została wybita na rzut rożny. pięćdziesiąta druga minuta. Oyarzabal dośrodkowuje, Bielik wybija, Pau Torres próbował swoich sił uderzeniem, coś jak Jan Bednarek w pierwszej połowie. No i być może teraz Kozłowski. Kozłowski, który zdobył bramkę w meczu z Armenią. Jak to się rozwiąże cały czas? Kozłowski poczekał na Roberta Lewandowskiego. Uderzenie praktycznie z miejsca, ale sprawiło to kłopoty De Gei. No i będziemy mieć rzut rożny. Rodri, dajemy pograć Hiszpanom. Ferran Torres. Oyarzabal, blisko niego Matty Cash, ale zostaje wyprzedzony. Oyarzabal, czy zaraz zobaczymy dośrodkowanie? Matty Cash za bardzo e, odpuścił Oyarzabalowi, no i teraz była groźna sytuacja, kto do, do tego dobiegnie? E, Pedri świetnie sobie przyjął tą piłkę, oszukani nasi piłkarze. Olmo, ależ uderzenie, ale świetna interwencja Drągowskiego, sześćdziesiąta pierwsza minuta, spokojnie mogliśmy już tutaj przegrywać, ale na nasze szczęście czujny Bartłomiej Drągowski. Żurkowski, Żurkowski, ciekawe podanie do Roberta Lewandowskiego, jeszcze Bielik powalczy, świetnie, wygrał, no i Żurkowski uderzenie, ależ zaskoczony De Gea, no ale niestety, jeszcze nie teraz, jeszcze nie zdobywamy tej bramki. Podanie do Fatiego, trzeba uważać na pewno na tego zawodnika, ależ teraz podanie do Ansu Fatiego, uderzenie, no i niestety Drągowski pokonany. siedemdziesiąta szósta minuta, no długo się trzymaliśmy, długo próbowaliśmy, długo atakowaliśmy, no ale no niestety, niestety tracimy. Ansu Fati dał dobrą zmianę, przed chwilą zameldował się na boisku. Świetne podanie, no i też świetny strzał, no niestety Drągowski dużo w tym spotkaniu już zrobił.
No ale niestety nie wystarczyło. No i na piętnaście minut przed zakończeniem spotkania przegrywamy. Niecałe dziesięć minut do zakończenia spotkania. Przegrywamy jeden do zera z Hiszpanią. Nasza gra póki co nie wyglądała e, źle, no ale no niestety coraz mniej czasu. Chociaż Kozłowski, ależ świetna piłka do Arkadiusza Milika, no i dlaczego tu nie ma bramki? Ależ teraz świetnie nasi piłkarze to rozegrali, no wydawać by się mogło, że Arkadiusz Milik w tej sytuacji miał wszystko, i czas, i miejsce, i lewą nogę, no ale nad poprzeczką. A jak wielka szkoda, wielka szkoda, no i jeszcze trochę czasu zostało, no. Być może uda się zrobić jeszcze jedną taką e, sytuację i tym razem ona, futbolówka, wpadnie do siatki. Pedri. Ale zobaczmy, no oj, jak się teraz nasi piłkarze otworzyli, na spokojnie Hiszpanie rozegrali, ale Bednarek, dobry powrót, no może teraz Szymon Żurkowski, no niewiele e, czasu zostało, Żurkowski, aj, jak za bardzo zagalopował się z tą piłką. Ale dobre przejęcie, no Polacy grają naprawdę bardzo wysoko, bardzo odważnie, no ale tutaj nie ma co y, bronić, ale po raz kolejny błąd w rozegraniu. Pedri, Pedri do Fatiego, Ansu Fati, ale Bielik, dobre przejęcie, no może teraz, może indywidualna akcja Krystiana e, Bielika, Bielik, Bielik, wykończ to i <laughs> mamy bramkę! Nieprawdopodobne, Krystian B. Bielik zameldował się w drugiej połowie, dostał piłkę i popędził, nie kalkulował, pędził sam. I mamy bramkę, która daje nam remis. No w obecnej sytuacji, no, aż tak dużo nam to nie daje. No ale jeden jeden wygląda dużo lepiej niż jeden do zera. Świetne uderzenie lewą nogą. No, Arkadiusz Milik <laughs> mógłby się uczyć, patrząc na sytuację sprzed kilku minut. jeden do jednego, tak kończy się mecz z Hiszpanią w Warszawie. Z przebiegu spotkania chyba można śmiało powiedzieć, że mogliśmy coś więcej ugrać w tym meczu. Mieliśmy kilka dogodnych sytuacji. Miał, był Kamiński, był Milik, Bielik pod koniec spotkania, ale to się zakończyła ta akcja bramką. No i cóż, ciągle tracimy jeden punkt do pierwszego miejsca. Nas, przed nami mecze ze Szkocją, z Armenią i z Gruzją. No i w tych meczach musimy wygrać, no i liczyć, że Hiszpania się potknie kolejny raz w tych kwalifikacjach. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Następny mecz gramy ze Szkocją na wyjeździe. I co ciekawe, to będzie ostatni mecz w tym sezonie. dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć będziemy mieć jeszcze mecze towarzyskie z Portugalią i Ukrainą, a potem już nic. Czyli zaczniemy grać dwa ostatnie mecze prawdopodobnie we wrześniu, czyli osiem <laughs> miesięcy później.
Szalony jest ten terminarz w tym dodatku, no ale cóż, tak to już wygląda. A ja dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostaw łapę w górę. My się słyszymy i widzimy już jutro meczu ze Szkocją. Do zobaczenia, cześć i pa!